Aha, dobra.
W czym ty śpisz? W namiocie?
No?
Dlaczego?
Nie wiem.
Podlasie leszczu.
Nie jesteś biedny.
Jestem wojskowym, mam prawo spać tutaj.
No masz.
Przez wojskowi jak są na akcji mogą.
Powiedz gra. Podlasie leszczu.
Bo sianino leszcz.
Jak to przede mną?
Ty. Muka leszczu. Kasper, Kasper, biegnij.
A gdzie dobiegniesz?
O gdzie jest Jawa?
O, gdzie jest zjawa? O.
O, gdzie jest Jawa?
Tu ja jestem zjawa. O Jezu! Masz dwa domy
O, gdzie jest Jawa?
Gośka pisze do ciebie.
przed sobą.
No.
Podejdź pode mnie, jestem obok Speluna.
Ja pierdolę.
Nie jest obok Peruno.
Jestem obok Speluna.
Nie.
Tak.
Podlasie leszczu.
Ej, dobra, ja już nie nagrywam.
Dlaczego?
Mało miejsca w telefonie.
Jak to mało miejsca w telefonie.
Mało pamięci.
Ja pierdzielę, on śpi faktycznie w namiocie. O mój Boże.
O gdzie jest Jawa? O gdzie jest Jawa?
Fuj, co to za kolor?
Kasper, o gdzie jest Jawa?
Kasper to ja.
Kasper, o gdzie jest Jawa?
Gdzie ty? O, Bugady.
Czekaj, wykręcam.
Bugatti.
Bugady.
Bugatti.
Bugatti?
Bugatti.
Bigady. Bigos.
Szkoda, że tu nie ma ronda.
Jest Daman, Dam Dam i Demoman.
Nie, gdzieś jest na pewno.
What?
Tak.
Nie.
Sama mapa to jest rondo.
Demontyzacja!
No.
Ale takie duże.
Gośka, ja już idę do ciebie.
Ej.
Ale ja jestem pod Speluno.
A. To chodź na stację.
Ja pierdzielę. Na stację?
Tak, na stację.
Przed chwilą tam byłam.
Coś.
Już jadę, czekaj.
Podlasie. Musisz mu oddać.
No paja. Boi się.
Musisz mu oddać. A inaczej ci uszczypnę. Musisz mu oddać.
Chodź, idziemy do ciebie na pierogi.
Ale ja już zjadłam, ja miałam iść spać.
Dobra, chodź, zrobisz nową porcję na obiadek.
Nie. Jutro do ciebie idę.
Musisz.
Muka Lesiu.
Nie musisz.
Musisz mu oddać 5 razy. Muszę.
Muka leszczu.
Au. Stój.
Dominik. Muka leszczu.
Co, chcesz tu mieszkać?
No.
Au!
A chcesz... No podejdź tu.
W drugi bok, okej? Aj.
Nie mogę na ciebie nacisnąć, okej.
Boczek. Z boczek.
Chodź.
No to jest zboczeniec.
Tu masz pokój. Na górze.
Co?
Góra. Tu.
Okej.
No on widział tą mukę, no powiedz to.
Muka leszczu.
Podlasie leszczu.
Boże, ty nie umiesz robić Podlasia? Patrz, bierzesz tą ręczkę.
Podlasianin leszczu.
Kurde, jak ja to robiłem?
Paweł!
Tak się robi.
Paweł! Paweł!
Patrz, tak się to robi.
Paweł! To się kameruje.
Tak się to robi. A tak można o tym Podlasie leszczu.
To jest Paweł dom.
Patrz, tak się to robi.
Co Kasper robi na dworze?
Trochę źle to zrobię, no nie?
On nie jest na dworze.
Jest!
Jest na Podlasiu. Respi podlasiański pojazd.
No właśnie odjeżdżam, mam go gonić?
Ej, jak ty wyszłeś z domu? A dobra. Nie, on przecież może sobie wychodzić. A kto mu zabroni?
O, gdzie jest Jawa?
On tylko ze mną mieszka.
O gdzie, gdzie jest Jawa?
A ja się właśnie wkradam.
A dlaczego?
Ale nie do twojego domu, do kogoś domu.
W ogóle.
Wiesz, ja mogę cheaty zainstalować i włączyć sobie wallhacka i wkraść się do każdego domu, do którego mi się zamarzy.
Bo on umie przechodzić przez ściany.
A po co mi to? Ja też.
Nie.
Ty nagrywasz to.
To jest łatwe bez cheatów.
O gdzie jest Jawa? O gdzie jest Jawa?
Gdzie?
Zrobiłaś już chatę?
Tak.
Numer?
Tu jest Jawa.
Co? 23.
Kasper na 6 labił.
Wiem.
Musisz przeprosić Kasperka 3, 3, 5.
Przepraszam.
O gdzie, gdzie jest Jawa? Cyk, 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 na Podlasie. Cyk. Zostaw mnie to zboczeńcu.
Mam pracę jako mam pracę jako SWAT.
Muka leszczu.
Tak się nie robi muki leszczu.
Mam pracę jako SWAT.
Nie, nie możesz mieć takiej samej pracy jak ten Podlasianin łowca.
Ej, ktoś był u mnie na chacie!
Spoko, ja...
Włam!
Widzę!
No.
Widzę.
Idę ja od was.
Dawaj go!
A, idziesz tylko, bo Podlasianin tu jest.
Nie ochroniarzu.
Chodź.
Mam, dobra, jestem już jako SWAT, muszę się iść przebrać.
Pomóż, Kacper!
O, gdzie jest Podlasianin?
Paweł!
Kacper! Gonitwa!
Po pierwsze, mnie tam nie ma.
No to przyjedź!
Po pierwsze, ja dopiero dostałam tą pracę.
No to przyjedź, masz od razu akcję!
Paweł! Paweł! Paweł!
Tak nie można.
To się kameruje. A!
Patrz, ten strój będzie najlepszy.
Jaki?
No już, nie obrażaj.
Nie, patrz, o ten strój będzie najlepszy. Chwila. O, ten strój będzie najlepszy.
No.
Nie, o ten, tak, dobry. <laughs> Najlepszy.
Gośka, zalokuj lepiej chatę.
Nie, weź tam ten najlepszy.
Już.
Czyli tylko Podlasianina.
Jakiś Podlasie, no.
<laughs> Typ cię zabiera na...
Gośka!
O gdzie jest jama?
Ja go zostawiam, mam go w dupie.
O gdzie jest jama?
Piździe.
<laughs> Wyjąłeś mi to z ust.
Takie malutkie byłeś też w piździe?
Nie. Ej, gdzie jest moje auto?
Ej, on nawet wie, co to pizda?
Gośka, widziałaś moje auto?
No chyba nie, bo to jest Podlasianin w końcu.
No Podlasie, to jest w końcu Podlasianin, on nawet nie wie, co ci pizda.
No.
Gośka?
Co?
Weź go bannij, bo jest przed twoją chatą, ja go wezmę. No, idź przed chatę.
Magic. Nie, bo ja jestem w jacuzzi.
O, idealne.
No to kuź, banuj go, by nie mógł wliść.
Ale on nie wejdzie.
Ale bo on będziesz miała odblokowaną chatę, nie
Co?
O, daj, daj, daj!
będziesz musiała lock.
Nie.
Hej, jestem Kamuś.
Dwie osoby chcą wejść do ciebie do chaty.
Ja pierdzielę.
O gdzie jest Podlasianin?
Hej, nazywam się Kamuś.
No nie, to Kamuś.
Co dalej?
Muka leszczu. Muka Kamuś, muka.
A, nie jestem Kamuś.
Nie.
Podlasianin to Kamuś.
Nikola, a ty co? Wynocha.
Musisz mu dać mukę.
Ta druga osoba to była Nikola?
D, D, D.
Gośka,
Tylko dwie.
kiedy będę mógł być twoim szoferem?
Nigdy.
Wtedy kiedy... Nikola! Ja dopiero wstałam, wun.
Ho, o, o.
Wun.
Go.
Mówiłaś coś.
Wtedy, kiedy będę chciała.
Co robimy?
Czyli wtedy, kiedy będę potrzebowała cię.
Czyli będę, ale będę raz już na zawsze. Wiesz?
Co?
Będę raz na zawsze.
Dobra.
To, kto, to.
Kacper, gdzie ty pojechałeś, że ci nie było przez noc?
No, ja się ubieram.
Z pracy.
A.
No, w komisariacie, bo nie mogę idealnego stroju znaleźć.
Gośka, przed twoim domem ja jestem.
O gdzie jest pan?
Mam swój.
Co nie, brzydkie to.
O, idealne.
O, idealne.
Ty się nie odzywaj.
Nie.
Co? Co? Szkoda wam Podlasianina?
Tak.
No szkoda! Piździuka jedna jakaś.
Nawet co to? Chyba nie.
Myślę, że to Podlasianin jakiś.
Podlasianie to Podlasianie.
Gośka.
Co?
Bo ten typ nie daje mi spokoju.
Przecież w pracy są zawsze potrzebne gogle, jak nakłada.
Ogar downa.
Jeszcze taka maseczka pewno by się przydała.
Magic.
Dobra, idę. Jestem na komisariacie, siedzę przy swoim biurku.
Zbanowałem go na mojej jej chałupie.
Gdzie ty masz chatę?
No przecież on mieszka...
Pod 21.
Okej.
Ale on mieszka w lesie.
Tylko muszę zmienić.
No w Podlasiu. Podlasianin na chatę.
Ja powinienem chyba mieć coś na plecach.
Tak, jakiś plecak.
Wiktor dołączył, o kurwa, mam przesrane.
Co?
Jak?
A nie, dobra, nie, spoko, to nie, ten typ jest spoko akurat, dobra.
Dawaj
Myślałam, że to ten inny.
O gdzie jest Podlasianin?
Ej, ale kurde, szkoda, że nie ma tej akcji, no.
No Dziki Miki nie gra.
Elo.
Siema. Piszę sobie z Wiktorkiem. Ej, czy ja cię porwałam?
Tak.
Nie! Nie.
To wysiadaj.
Tu będę mieć chatę za chwilę.
O, ale słoniak!
Uuu, ale kupa.
U, ale pełno.
Tu?
Z Podlasianina.
Idę do domu.
Podwieźć?
Musiałabym odblokować.
A po co ci ta torba jak napad na bank?
Na pewno.
O, to jest moja torba, gdzie trzymam swoje ubrania.
Jak napad na bank? Przyznaj się, napadłeś na bank. Ej, SWAT ma pomysł, żeby napaść na bank.
O, ty dziadu jeden. Idę już po ciebie.
I mówi mu kaleszczu. Są wolny. Kropka zamknij. To zamyka siatkę.
Ten typ tu jest.
Wiem, że to ty.
No i?
Kto napada na siatkę?
Gdzie, Gośka, jesteś?
Na stacji.
Przecież
Właśnie jadę, idę na myjnię.
A ja do domu jadę.
musisz mieć przecież obstawę.
Ten typ posiedzi mi na samochodzie.
Ej, gdzie jest nasz dom? Gdzie nasz dom?
Co?
O gdzie jest Jawa?
Ten typ posiedzi mi na samochodzie.
Tutaj. Tak, tu śpiewaliśmy Ciupapi Monianią.
Gośka, otwórz garaż.
Ale ja mam auto.
No, ja też mam auto.
No to nie wjedziesz autem, bo ja tam będę parkować auto. O elo. Patrz.
No to
Elo.
On tu siedzi.
zaparkuj w domu.
Zabierz go.
Mogę przestać nagrywanie.
Nie umiem.
Tak. Musisz.
Ale musimy to dalej nagrywać?
Tak.
Nie?
Jak ja chyba już tego dawno nie nagrywam.
No to ja też przestaję nagrywać.
Ja nagrywam.
Co?
Ja nagrywam.
Ale wiesz, czego ja nie?
O.